Zespół Szkół im. Andrzeja Średniawskiego położony jest w malowniczej dolinie Bysinki na ulicy 3 Maja w Myślenicach. Szkoła kształci młodzież w zawodzie technika informatyka, żywienia i usług gastronomicznych, a także reklamy. Ponadto działają w niej bezpłatne szkoły policealne dla dorosłych, kształcące w tych samych kierunkach i uzupełniające licea ogólnokształcące dla dorosłych.
Witam w Zespole Szkół im. Andrzeja Średniawskiego w Myślenicach. Szkoła kształci w technikum oraz liceum dla dorosłych. Prężnie rozwijająca się szkoła w powiecie myślenickim sprowadza do naszej tutaj jednostki uczniów nie tylko z powiatu myślenickiego, ale również spoza powiatów ościennych. Kształcimy w bardzo popularnych dzisiaj kierunkach i cieszących się ogromnym powodzeniem. Szczególnie są to technikum informatyczne w zawodzie technik informatyk oraz technikum gastronomiczne w zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych. Ponadto kształcimy w kierunku technik organizacji reklamy.
Cześć, jestem Tomek.
Magda, chodzimy do technikum organizacji reklamy.
Nasza szkoła to kreatywność, zabawa, nauka, szacunek.
Umiejętność, zdolność, ambicje i satysfakcja.
Szkoła w ciągu ostatnich kilku lat prężnie się rozwija, wzrasta liczba uczniów, ale również wzrasta baza szkoły, szczególnie baza sportowa. Mamy nowoczesną halę sportową oraz nowe boisko ze sztuczną trawą. Zapraszam wszystkich do Zespołu Szkół im. Andrzeja Średniawskiego w Myślenicach.
Technik informatyk to kierunek, po którym większość absolwentów podejmuje pracę lub dalsze kształcenie w zawodzie. Jest przeznaczony przede wszystkim dla osób zainteresowanych przedmiotami ścisłymi i szeroko pojętą informatyką.
W tej chwili znajdujemy się na zajęciach z diagnostyki naprawy urządzeń techniki komputerowej, gdzie uczniowie uczą się tworzenia dokumentacji serwisowych, a dokładnie kosztorysów i cenników. Na podstawie zadania, które im tutaj przedstawiłem, mają stworzyć kosztorys wykonanych prac. No ta umiejętność na pewno przyda się im potem w pracy, którą mam nadzieję, że będą wykonywać.
Umiejętności praktyczne ćwiczone są w trakcie zajęć w pracowniach szkolnych wyposażonych w nowoczesny sprzęt, a także w trakcie czterotygodniowych praktyk zawodowych. W trakcie 4 lat nauki uczeń zdobędzie umiejętności zawodowe takie jak posługiwanie się systemami operacyjnymi, praca w wybranych sieciach komputerowych, konfiguracja sprzętu i oprogramowania, projektowanie baz danych i stron internetowych czy programowanie. Technik żywienia i usług gastronomicznych. Jest to najstarszy kierunek nauczany w szkole, z wieloletnią tradycją i nowoczesną bazą do praktycznej nauki zawodu. Kieruje się go szczególnie dla osób planujących karierę z gastronomii, z uzdolnieniami w zakresie gotowania.
Jak ci się gastronomii podoba?
Co?
Jak wyglądają lekcje?
Fenomenalnie. Lekcje są po prostu genialne. Dobre jedzenie, fenomenalna obsługa.
Technik żywienia i usług gastronomicznych może pracować w restauracjach, kawiarniach, hotelach, zakładach gastronomicznych, firmach zajmujących się cateringiem i obsługą gastronomiczną imprez okolicznościowych. Po ukończeniu szkoły i zdaniu egzaminu maturalnego absolwent może podwyższać kwalifikacje zawodowe, kontynuując naukę w szkołach wyższych, np. na kierunku technologia żywności. Do głównych zadań zawodowych technika żywienia i usług gastronomicznych należą wszystkie czynności związane z planowaniem, organizowaniem i realizacją usług gastronomicznych oraz przygotowaniem typowych potraw, ciast, deserów oraz napojów w zakładach gastronomicznych. Program nauczania obejmuje przedmioty zawodowe typu podstawy żywienia, wyposażenie zakładów gastronomicznych, organizacja i ekonomika gastronomii, technologia gastronomiczna z towaroznawstwem oraz zajęcia na pracowni gastronomicznej. Technik organizacji reklamy jest skierowany dla osób z uzdolnieniami plastycznymi i humanistycznymi. To jedyny taki kierunek w powiecie myślenickim, dzięki któremu absolwenci technikum będą dobrze przygotowani do pracy w firmach związanych z reklamą bądź też do prowadzenia własnej działalności.
Treści nauczania zawarte są w blokach: podstawy technik informacyjnych i reklamy, organizacja działalności reklamy, grafika reklamowa, marketing działalności reklamowej czy sprzedaż w reklamie. Na terenie szkoły znajduje się hala widowiskowo-sportowa, uznawana za jedną z najlepszych baz sportowych dla młodzieży w powiecie myślenickim. Wyposażona jest w widownię i w siłownię. Na terenie hali sportowej odbywają się bezpłatne pozalekcyjne zajęcia sportowe, trwające również w trakcie ferii i wakacji. Hala widowiskowo-sportowa jest terenem organizacji różnorodnych zawodów sportowych. Ponadto na terenie szkoły znajduje się również nowo otwarte boisko sportowe ze sztuczną nawierzchnią, wyposażone w monitoring i oświetlenie. Dla uczniów szkoły organizowane są również bezpłatne kursy finansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach projektu Modernizacja Kształcenia Zawodowego w Małopolsce. Jednym z najpopularniejszych kursów jest program ECDL Core, gdzie uczniowie poznają zagadnienia dotyczące arkuszy kalkulacyjnych, baz danych oraz tworzenia stron www. Dostępne są również m.in. kursy kelnera barmana, carvingu, florystyka, prawa jazdy kategorii B czy obsługi programu graficznego Photoshop. Szkolna biblioteka gromadzi podręczniki, literaturę fachową oraz literaturę piękną. Od początku jej istnienia zbiory biblioteki sukcesywnie się powiększały nie tylko ze środków szkoły, ale również od zaprzyjaźnionych szkół i instytucji. Szkoła jest również wyposażona w sklepik szkolny oraz posiada własną bezprzewodową sieć Wi-Fi.
Wydaje mi się, że szkoła przyda się każdemu młodemu człowiekowi, bo uczniowie po ukończeniu technikum znajdują bardzo szybko pracę w swoim zawodzie i duża część kontynuuje naukę. Następnie trzeba jeszcze podkreślić fakt bardzo dobrej zdawalności egzaminów zawodowych w naszej szkole. Zresztą efektem tego jest miejsce w rankingu Perspektyw, gdzie otrzymaliśmy tarczę srebrną, czyli znajdujemy się w pierwszej dwusetce techników w Polsce.
Szkoła organizuje również różnorodne zabawy, turnieje i konkursy, np. turniej gry FIFA 2014.